Dobra, wybierzemy coś w umiejętności, co to miałem wrzucać w broń chyba, nie? O nie, już jest. Dobra. Krytyczne, broń palna. No praktycznie, ej, mam wszystko. O, to. I tyle. I to jest wszystko. Reszta już mi nie jest potrzebna, będę po prostu brał to, co... No inaczej, tam gdzie mogę dać coś, to dam. O tutaj na przykład. O na przykład tutaj. O kurwa, tutaj faktycznie. No, kurde, jednak jest w co inwestować. Kurwa. Dobra. Szpital polowy. Nie. O, Ryan, już idę. No i tyle w temacie. A może tamtego jeszcze? Kurwa, już się nie udało. Ja nie wiem, i tutaj naprawdę trzeba, kurwa, papciować. O, ogólnie to jest też dobry motyw, ponieważ nie wiem, w którym momencie może na to miała wpływ posuwająca się do przodu fabuła, <clears throat> ale Logan już nie staje, kurwa, siermiężnie na głowach zombiaków, tylko po prostu skacze na obu nogach i tyle w temacie. Głowa rozgniata się jak arbuz. No. Więc progres, kurwa, jest zauważalny i dosyć praktyczny progres. Jeżeli można tak powiedzieć. Dobra. Ryan potrzeba pomocy, tak? O, i sprawdzimy pustaki przy okazji, bo tutaj widzę, jest taki zombie w sam raz na pustak. Cegła ci w ryj. O, nie, dobra, skoczymy. Kurwa, ciosem karate się posłużył. Dobra, Ryan, ale gdzie ty jesteś? Tam. Leżysz? Kurwa, jesteś martwy prawie. Niedobrze. Hop. Co jest, Ryan?
You all right? No, I'm... I'm not well. I've been here I don't remember how many days.
To pewnie jedzenie będziesz chciał, wodę do picia.
Name's Ryan. I live in this building. I, I locked myself up here when my neighbor tried to attack me.
Ja pewnie nawet nie był zarażony.
And then this flood.
Po prostu, kurwa, muzę za głośno, Ryan, napierdalałeś.
I couldn't make my way back down.
Albo zalałeś go po prostu.
I suffer from M S, and without my meds, my symptoms, they get much worse.
A
I can't move.
to trzeba ci pomóc.
Do you have a stash of these meds somewhere? Can I get them for you?
Yes, they're in my apartment, in this building. If you could bring them to me, I'd be so very grateful.
Inaczej, jak ci je przyniosę, to przeżyjesz, jak ci ich nie przyniosę, to zginiesz. No to
I'll do what I can.
dozgonna wdzięczność to jest minimum, co możesz mi dać.
God, thank you. I barricaded the door, so you'll need to unblock it to get in. The, the pills are in the bathroom. Oh, thank you.
Ale to ostatnie słowo to nie wypłynęło z jego ust, tylko z jego brzucha najwidoczniej. Ustami nie ruszał. Zepsuty mnie, dziękuję. A, to jest ta blokada. O kurde. To jest szczyt myśli technicznej. Dobra, wejdźmy. Zobaczymy, co tam Ryan ma w domu. Postaw na klasykę, celuj w głowę. No, <laughs> przydatna rada. Tylko właściwie, skoro gra udziela nam takich rad, to czemu wszyscy, kurwa, którzy są w tej grze, zapominają, że istnieje multum filmów o zombiakach i praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach przypadków trzeba swoje uderzenia i strzały z broni palnej celowo- kierować w głowę. No tutaj jakoś, nie wiem, kurwa, tłuką się z tymi zombiakami, po ryjach się biją, Jezus, liście strzelają sobie. Co jest grane? O, ale mu złowroga. I Picasso na ścianie. Dobra. Okej, okej. Co się dzieje? Gdzie jesteście? Tam widzę jest jeden. To póki co zrobimy taki myk. Sprawdzimy resztę pomieszczeń. O, tutaj widzę jakiś zabłąkany pan. Pewnie sąsiad.
I know that did some damage.
Siekiera jest kurwa mocarna, nie? Lee, nie dziwię się, że kurwa z tym biegałeś. Przez większość czasu. Dobra, sprawdźmy jeszcze to. Okej, wyjebiemy jakiś shit z ekwipunku. No na przykład rurę. No i nieszkodliwy klucz nastawny. Typowy klucz nastawny też. Łamliwy młotek leci w chuj. I o dziwo shotguna też wyrzucamy, bo jest wart tylko dwieście siedemdziesiąt.
A to chyba ktoś idzie po cichutku w moim kierunku. No, zombiaki dalej nie potrafią drzwi otwierać, bardzo dobrze. Ładna gromadka. Lecą na powitanie. No kurde, siekiera, to jest jednak to, nie? To niebezpiecznie blisko, te krzyki. Lodówka na korytarzu, spoko, zjemy coś, batonik. Pożywny dosyć, dobra. Lodóweczka. Sok owocowy. Dobra, ale zobaczymy, jak się rzuca siekierą. I trzeba po nią teraz iść. Ojej, puszczaj, puszczaj, puszczaj. Ej, chodzi o ten zombiak wygląda inaczej niż wszystkie. Tak w ogóle to, co teraz trzymam, to nazywa się chiński miecz wojenny. Czyli po prostu miecz zamontowany na długim kiju i nie używany jako włócznia, tylko jako przyrząd do cięcia zombiaków. Całkiem dobrze się sprawuje. Zasięg ma dosyć spory. Ale o dziwo i tak zombiaki, ja właśnie widać na załączonym obrazku, ja pierdolę cztery tysiące wpisu. Też mają niezły zasięg swoimi łapami. Zwłaszcza te większe. A, niepotrzebna śmierć, Logan, niepotrzebna. Gdzie jesteśmy tu? Dobra, jednak siekiera lepiej się sprawowała. No, idziemy wyrównać rachunki, kurwa, nie będziemy się pierdolić. Dla bezpieczeństwa. Przestań krzyczeć. Oj, kurwa, jeszcze nie trafił.
Oh yeah, bringing the pain.
Dobra. No i tak nie zwróciłeś mi wszystkiego, cwelu. Może kostur? Albo tasak? No dobra, wejdźmy tutaj. Czy uda się za pierwszym razem? Eee, czy można, że tak powiem, pierdolić, bo więcej jest za drzwiami. No dobra. Raz, dwa, trzy. I tasak. No dobra, tnie dosyć szybko. No, kurde, parę razy za, się zamachnął Logan i tutaj widzę ładna rzeźnia.
A w ogóle krew nie powinna tak z zombiaków lecieć, przecież oni nie żyją. Podobno. Czy to jest jakiś wirus tylko? No, dobra, nieważne. Nie zagłębiajmy się w szczegóły. A! Kurwa się, ja pierdolę. Jebany! Się przestraszyłem, kurwa. Autentycznie. To tylko przez to, że wyłączyłem na chwilkę latarkę, bo chciałem przeoszczędzić na baterii. Shit. O, flarę rzućmy. <laughs> Kurwa. Dobra, leżysz.
Damn.
O. I o tym właśnie mówiłem.
I need to sit down.
Tak Logan polepszył swoje skakanie na głowę zombiaków. No Logan, ci powiem, ładnie trafiłeś tą flarą, ładnie. Za butelkę z piciem. No bo kto by trzymał kurwa pustą, no chyba, że... No teraz są puste. Nie, ogólnie ta gra dosyć pozytywnie się rozwija, naprawdę. O ile początki nosiły ze sobą naprawdę taki feeling, a, że kurwa troszeczkę wieje nudą. Tak tutaj, o, jest dobrze, jest dobrze. Jak klasyczny film o zombiakach. I to lubię właśnie. Jest zachowany klimat. Włączmy radio, zbudujmy atmosferę.
Oh, sweet.
O właśnie, o to chodziło. I wracamy. Ryan tam ma poważną chorobę, trzeba mu pomóc. Ale jak zwykle questy w stylu idź z punktu A do punktu B i z punktu B do punktu A. Wynieś, przynieś, pozamiataj. Ale kurde. Inaczej to ma logiczne podstawy, ponieważ Logan i czwórka jego kompanów ma wrodzoną odporność na wirusa, no i kurwa, no kto inny ma biegać, jak nie oni. Więc w sumie kolektywnie wszyscy mogliby zapierdalać. A już tam. Dobra, sprawdźmy tutaj. Zamknąłem te drzwi. Uuu, pan chyba pilnuje żony. Weź ten nóż, w cholerę. <laughs> Pan na brzuch mu skoczył. No nie, Logan, to nie działa w ten sposób. Trzeba skoczyć na głowę. Tak, kurwa, znowu! Ja pierdolę, czemu się nie pokazałeś wcześniej? A. Dobra, spokój, spokój, spokój. Jakby co jest furia, mam nadzieję, że to pani z kanapy nie wstanie.
Nie no, siekiera daje radę. Oj, daje radę. <laughs> Kurde. Tego to nawet nie widziałem. No, już myślałem, że w... Ej, inaczej, jakby w szafie był kiedyś zombiak, to jest gwarancja, że się przestraszę. No, kurwa. Nie spodziewałbym się. No, ta pani już raczej nie wydobrzeje, ale żebyśmy mieli pewność. Ej, ona by wstała? Oż ty kurde, przebiegli deweloperzy. Pewnie jakbym wychodził. A ten w kącie stoi, pewnie był niegrzeczny, ale ktoś za cholerę tu się jeszcze czai. Aha. Chodź, chodź, chodź. Zapraszam tutaj w znane rejony. Pogonimy się wokół kanapy. Może. Ej, on kiepski się kompan do zabawy w berka. Masz siekierę. Dobra, jeszcze tymi się zajmijmy.
Who wants some of this?
Raz. I dwa. Taki kurwa bunny hopping troszeczkę. Ale jakże efektywny. Ej, nie, ja myślę, że to jest czasopismo o tytule szmata. Oj. Co ja czytam? Włączę muzykę. Jakby klimat nie był wystarczająco gęsty. Ej, nie wiem, kurwa, na tej wyspie słuchałem tego typu muzyki? No, coś tu w ogóle słychać? A? Jest i gitarka. Dobra. I tak, tak kurwa cicho, że w ogóle mnie to nie podbudowało. W ogóle. Nic a nic. Okej. Tu już nikogo, mam nadzieję, nie będzie. Bo to by była nieprzyjemna niespodzianka. Ale wszyscy słuchają tej samej stacji radiowej. Albo mają tą samą kasetę, bo nie wiem, czy to jest kasie- kaseciak? No chyba tak. <laughs> Oj, nostalgia, nostalgia. Już mało osób kasety pamięta, kurwa. No dobra, Ryan. Mam twoje lekarstwo. Na szczęście jesteś tutaj zaraz za drzwiami. No chyba, że cię zombiaki wpierdoliły w międzyczasie. Nie, spokojnie. A! Kurwa, Ryan!
You poor sad son of a bitch.
Tak mi przykro. Cholera, kurwa, boję się Dead Island i chuj. Znaczy boję, to za dużo. Ale przestraszyłem się już któryś raz. Dobra, sprawdźmy mechanikę butli.
No, działa zajebiście. Ale zombiaki się respawnują, tak? Czyli tutaj na dole będzie ich w kurwę. Dobra, może pustakiem coś zdziałam. Nie. Eee, czyli lepiej trzymać się dachów chyba. Ale kurczę, łudząco podobne jest to miasteczko do tego z jedynki. Też takie stawiane na prędce barykady. No ale z drugiej strony, no kurde. Naturalne to jest. Że człowiek chciał się obronić przed zombiakami. Aha, tam już dalej nie przejdę. Ale tak samo jak ten zombiak nie powinien przejść, dobrze. A, trzeba wrócić tutaj. Tędy nie zajdę nigdzie. A na parasol nie wskoczę, bo wpadnę na dół. Ale można zejść tu na przykład. O, trochę niżej, a jednak bezpiecznie jestem. Chyba że one wchodzą. Są te wchodzące? No dla bezpieczeństwa wejdźmy jeszcze tu. No inaczej, jak teraz nie trafię, kurwa, pustakiem w nikogo. <laughs> Kurwa. Jaki street. Dobra, no, no, no. No ale nie mogę się niżej schylić. A, zmarnowane pustaki. No dobra, wejdźmy. Na pełnym kurwa bucie.
Do you know who you're fucking with?
I pozamiatane. A ten był dosyć wytrzymały. Dobra, pozbierajmy pierdoły jak zwykle. Kapusta, kapusta, łamliwe noże. I pustaki. I tasaki. A ten się zaplątał gdzieś tam, kurwa. No jeszcze trochę was tu jest. Dobra, macie pustaka? No damage at all. Właśnie. Ale kurwa, smacznie wpierdalają. O Jezus, nie, tej pani nie lubimy. Kurwa. Ona jest tuż za mną, nie? Aha. Dobra, czym ja mogę przywitać? Eee, dobra, chodź tu. O kurwa, no dużo to się nie zdało. Znaczy na wiele. Shit. Ale dobra, to jest, widzę, nowy zombiak. Ja pierdolę, kurwa, dałem się zbić jakiejś starszej pani. Z żelastwem na głowie, no kurwa mać.
<laughs> I tam spierdala jeszcze. Dobra, chodź tu. Wracaj. Ej. No nie możemy w ciebie rzucić. No. Morda. Dosłownie i w przenośni. Ej, nie, ale hardkorowa jest. Troszeczkę przypomina mi Witcha z Left four Dead. To delikatnie. Też ten krzyk na początku. Podobna aparycja. Tylko tam to była ładniejsza. I strzelbę miała w dupie. Kurwa. Mm. Smacznego. Ej, nie przerwajcie sobie. A, bez tych biegających. To wszyscy praktycznie. No uciekaj z tego ognia, Logan, kurwa.